Wzdłuż tej, y, poprzek ulicy Jesionowej co piętnaście minut, czyli piętnaście minut blokujemy, piętnaście minut schodzimy. Tu koledzy, moi znajomi będą pilnowali tego czasu, tak żeby ten ruch w miarę odbywał się płynnie, będziemy komunikować to przez e, głośnik. Albo ja, albo koledzy będą o tym przypominać. Szanowni Państwo, jeżeli mówimy, że wchodzimy, wchodzimy, jeżeli mówimy, że schodzimy, schodzimy. To wydarzenie, ten protest jest przeciwko podziałowi miasta, oddzieleniu dzielnic północnych od centrum miasta. My jesteśmy tutaj niecały kilometr, może półtora kilometra od centrum. Protestujemy tutaj przeciwko degradacji terenów zielonych, tak? Weźmy pod uwagę to, że jeżeli, ten, jeżeli ta koncepcja, którą ostatnio zakomunikowaliśmy, to ostatnio Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych Autostrad nam przekazała. Jeżeli ona wejdzie w życie, to będzie degradacja środowiskowa, tak? To będzie degradacja po części terenów przy zalewie, to będzie wycięcie ośmiuset drzew, to będzie degradacja też tak naprawdę ruchu pieszego, komunikacji zbiorowej, tak? Tutaj się ludzie przemieszczają pomiędzy tymi osiedlami, pomiędzy Bociankiem, Szydłówkiem, Osadami i na odwrót.
Nie chcemy, żeby pod naszymi oknami powstała ta droga. My mieszkamy przy samej Jesionowej. Postawili nam słupki z planowanym postawieniem ekranów. I to było około dwóch metrów od naszego okna. Nie po to kupowaliśmy tu mieszkanie, żeby...
Ekrany mogą, mogą mieć wysokość do pięciu metrów, pod, z tego co wiem.
Żeby pokazać, że nie ma naszej zgody na budowę S siedemdziesiąt cztery przez nasze osiedle. Pozdrawiamy serdecznie kierowców. Dziękujemy, że zechcieliście Państwo spędzić to popołudnie razem z nami. Zatrąbcie, jeśli popieracie protest. Pomachajcie do nas, używając więcej niż jednego palca najlepiej.
Bo tam jest tak napisane.
Tak, tak, tutaj z boku jest, oczywiście.
Tak, także to nie jest tak, że przeciwko nam.
No to dobrze.
Niektórzy przeciwko, ale ci z Kielc są za.
Zostaną zlikwidowane naturalne ciągi piesze, tak, którymi ludzie chodzili do tej pory. To też jest kwestia ekonomiczna, bo tutaj te mieszkania stracą na wartości, tak?
To, ca, cały ten projekt jest po prostu destrukcyjny dla mojego miasta, dla mojego miasta, które, które kocham i tutaj
Druga osoba to jest pani Ewa Sajor, która była dyrektorką tutaj oddziału kieleckiego i bardzo też walczyła o to, żeby droga powstała w tym śladzie.
nie było po prostu żadnych wątpliwości. Trzeba robić wszystko, co się da, żeby to zmienić.
I trzecia osoba to jest dzisiejszy.
Jako mieszkaniec Kielc protestuję przeciwko pysze biurokracji, braku jakiejkolwiek zrozumienia dla nas jako mieszkańców, ponieważ budowanie jakichkolwiek większych inwestycji drogowych bez obwodnicy jest niczym innym jak terroryzmem wobec nas, mieszkańców Kielc.
Woleli pojechać sobie obwodnicą. Zostać światłach i nawet jak tu będzie ekspresówka tutaj, to oni nadal będą mieli trudniej, bo będą jeździli prawymi pasami ruchu, a prawy pasy będzie ciągle na węzłach wjeżdżał ruch lokalny.
Przykład to jest ulica Dziewięć Wieków i Kościół Podwyższenia Krzyża.
I wjeżdża ruch lokalny. Więc tutaj łatwiej jeździć.
Tam muszę jako pieszy czekać kilka minut, żeby przejść na drugą stronę.
To jest kloc, który ktoś nam chce wcisnąć tak naprawdę w centrum miasta, nie pytając nas, ludzi, którzy tutaj mieszkamy, paru tysięcy osób o zdanie. To jest całkowita aberracja w ogóle urbanistyczna i my do tego nie chcemy dopuścić, dlatego protestujemy dzisiaj.
Celowo jest tak zrobione, że środkiem będzie wykop, a to wszystko, co teraz jest tutaj na powierzchni, zostanie rozsunięte i zbliżone do naszych domów.
Ja tu mieszkam i to jest tragedia. Ja nie będę na starość przez, po schodach się spinała na drugie osiedle i ludzie z chorymi nogami i tak dalej, bo widzimy, co jest na Bocianku. Winda jest ciągle nieczynna.
W Warszawie dostali drogę ekspresową w tunelu pod Ursynowem. W czym lepsza jest Warszawa od Kielc?
Myślę, że tutaj trzeba szukać jakiegoś kompromisu. Ta obwodnica, e, która była wymarzonym rozwiązaniem, pewnie jest nierealna na ten moment. Wydaje mi się, że jakimś kompromisem mógłby być tunel całkowicie kryty, poprowadzony aż od skrzyżowania e, z Zagnańską aż do Galerii Echo.
Naprzód, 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 naprzód. O, i my mamy. I teraz my przechodzimy. Dziękujemy. Karetka przepuszczona.
Domagamy się tak naprawdę stworzenia wschodniej obwodnicy kieleckiej, połączenia południowej obwodnicy kieleckiej, co zagwarantuje nam taki obwarzanek wokół Kielc, co wymusi ruch tranzytowy poza centrum miasta.
Obwodnica tak, ale nie tędy.
Obwodnicę planowali dwadzieścia pięć lat temu i co się stało? Dlaczego tędy idzie? Bo chyba najłatwiejszy, najłatwiejszy przepust jest tutaj.
Znaczy, rozwiązaniem idealnym, modelowym to jest pójście po rozum do głowy i poprowadzenie wreszcie a, tranzytu obwodnicą, tak? E, ale e, jeżeli, nie wiem, jakiś półśrodek zostałby zastosowany, czyli zostałby przeprojektowany cały ten odcinek śródmiejski na tunel, to też byłoby to jak, jakieś rozwiązanie, które pozwalałoby w miarę funkcjonować.
Obwodnica, zdecydowanie obwodnica, zdecydowanie. Wykorzystując już istniejącą siódemkę. Z siódemki można poprowadzić łącznik do Brzezin i siedemdziesiątkę trójkę na Warszawę puścić przez siódemkę, a siedemdziesiąt cztery no, trzeba zbudować.
Każde kraje w Europie, tak, wszystkie plany, nawet te projekty unijne, tak, wymagają wyrzucania samochodów tak naprawdę z centrum miast. A tutaj instytucja państwowa wrzuca nam tranzyt, bo ta droga tak naprawdę budowana jest nie dla mieszkańców, tak, jak to oni chcą nam to zakomunikować. Ta droga budowana jest dla tranzytu. W tym momencie już trzydzieści tysięcy samochodów na dobę przejeżdża tym, tym odcinkiem. Natomiast my oszacowaliśmy, że to będzie albo dwa razy, albo trzy razy tyle, tak? Natomiast nawet koncepcja tego tunelu zakrytego, zakrytego wykopu, przepraszam, to i tak jest zła, dlatego że zwiększy to też hałas, ponieważ w tunelu, przepraszam, w wykopie zakrytym hałas jeszcze bardziej rezonuje.
Wszystkie te drzewa, które tutaj widzicie Państwo, zostaną wycięte. Przy innych inwestycjach.
Tam są ekrany. Czy tu, na tych terenach, gdzie jest, są tereny zielone, gdzie są rośliny, drzewa, co? Mamy wycinać te drzewa i mamy co? Mamy znowu betonować miasto?
Ja mówię, ludzie, jedno drzewo daje tlen dla czteroosobowej rodziny na dobę, a tu jest tylu mieszkańców, a drzew jest parę. I jeszcze chcą wyciąć te drzewa od Zagnańskiej do Warszawskiej. To jest tragedia.
Tutaj są też kwestie środowiskowe, kwestie lokalowe. Nie, nie wiadomo, co będzie się działo tutaj z tymi budynkami, które tutaj będą, które tutaj są w pobliżu, tak? To będą według projektu ekrany, które będą zlokalizowane pięć metrów od budynku, tak? Jest wiele aspektów, których tu się tutaj spotkaliśmy. Na pewno to nie jest nasz pierwszy protest. Już niedługo tak naprawdę będziemy zapowiadać drugi protest. Zbieramy dzisiaj podpisy też pod petycją do ministerstwa. Na chwilę obecną, z tego co tutaj przekazali mi koledzy informacji, które te podpisy zbierają, mamy ponad pięćset podpisów. To jest naprawdę ogrom.
To jak pan ocenia szansę na sukces? Bo jednak ta inwestycja, można powiedzieć, że jest chwilę przed rozpoczęciem.
Ale były przykłady w Polsce, gdzie wymuszenia społeczne, tak naprawdę protesty doprowadziły do tego, że te plany się zmieniły, tak? Także liczymy na opamiętanie się, liczymy na nasze władze, e, czyli na zarząd miasta, który już włączył się w naszą inicjatywę, bo wiemy, że były takie spotkania, wiemy, że parlamentarzyści też odbywają, nasi świętokrzyscy, niektórzy takie spotkania. Także liczymy na to, że, że, że nasz protest dojdzie do skutku i te plany zostaną zmienione.
Szkoda, że tak późno e, te wszystkie niewygodne fakty dotyczące tej inwestycji zostały pokazane, że tak naprawdę wcześniej mieszkańcy nie wiedzieli, co tu będzie się działo. Dopiero teraz wiemy, ci, którzy tutaj najbliżej mieszkają, więc liczę na to, że jednak jest jakaś szansa, żeby znaleźć tutaj kompromis, bo no, obecne rozwiązanie niestety trwale na kilkadziesiąt lat zniszczy te e, piękne tereny, które tutaj mamy.
Ludzie się obudzili pięknie, niespodziewanie. Taka masa ludzi przyszła na pierwszy protest, to jest cudowne.
To
Powiew wolności idzie ze świata do nas jednak.
No jeszcze łopata nie została wkopana, także dopóki się nie zaczęło, to jest szansa na... Im, im więcej protestujemy, to coś zyskamy, bo władza, każda władza jest arogancka, niestety. Jak się nie naciska, nie buntuje się. Jakbyśmy się nie buntowali, to by nie było Solidarności. Taka jest prawda, trzeba się buntować.